Policja nie odpuszcza. W całej Polsce trwają spektakularne zatrzymania chuliganów powiązanych z handlem substancjami. dwadzieścia pięć kilogramów, setki tysięcy złotych, wszystko to w rękach zorganizowanych grup przestępczych, działających wśród ekip klubów piłkarskich. Polscy funkcjonariusze z ogniw kryminalnych rozsianych po całym kraju od dawna prowadzą bezkompromisową walkę z rozrastającym się problemem przestępczości narkotykowej. Ich działania są szczególnie intensywne wówczas, gdy nielegalny proceder łączy się ze środowiskami chuliganów, które od lat stanowią nie tylko zagrożenie na stadionach, ale coraz częściej są również powiązane z brutalnymi gangami i handlem substancjami odurzającymi na ogromną skalę. Pomimo zmieniających się metod działania przestępców, policjanci nie ustają w wysiłkach, by rozbić te struktury i uniemożliwić dalsze rozprzestrzenianie substancji wśród młodych ludzi. W ich oczach każde zatrzymanie to nie tylko sukces operacyjny, ale również krok w stronę przywrócenia porządku i bezpieczeństwa w lokalnych społecznościach. O tym, że mundurowi konsekwentnie prowadzą akcje wymierzone w zorganizowane grupy przestępcze, świadczą liczne medialne doniesienia z ostatnich tygodni i miesięcy. W samym Wrocławiu zatrzymano jedenaście osób, które były ściśle powiązane ze środowiskiem chuliganów jednego z lokalnych klubów. Natomiast na początku bieżącego miesiąca szeroko zakrojona operacja policyjna na terenie Pomorza oraz Kujaw zakończyła się ujęciem aż dwudziestu jeden podejrzanych. W tym przypadku również chodziło o osoby będące członkami niebezpiecznego kręgu chuliganów powiązanych z klubem piłkarskim z Bydgoszczy. Te liczby nie pozostawiają złudzeń. Młodzi ludzie kierowani chęcią szybkiego wzbogacenia się i łatwego życia świadomie podejmują ogromne ryzyko, wikłając się w proceder, który może skończyć się dla nich wieloletnią odsiadką w zakładzie karnym. Doskonale zdają sobie sprawę, że handel zakazanymi substancjami to droga bez odwrotu, prowadząca do nieuchronnej konfrontacji z wymiarem sprawiedliwości. Do najnowszych wydarzeń, które odbiły się szerokim echem w całym kraju, należy operacja przeprowadzona w Knurowie, w której policjanci przejęli aż dwadzieścia pięć kilogramów rozmaitych substancji. Funkcjonariusze zatrzymali trzech mężczyzn, których powiązania ze śląskim środowiskiem chuliganów były nie do podważenia. Wszyscy podejrzani zostali przewiezieni do aresztu. Równolegle w województwie pomorskim mundurowi przy wsparciu żołnierzy przeprowadzili skoordynowaną akcję, której efektem było zatrzymanie trzech wyjątkowo groźnych bandytów, zajmujących wysokie pozycje w hierarchii agresywnych kibiców jednego z trójmiejskich klubów piłkarskich. Zatrzymani należeli do grona decyzyjnego i mieli wpływ nie tylko na działania grupy, ale także na rozprowadzanie substancji w całym regionie. Sukces na Śląsku nie był przypadkowy, lecz wynikiem długotrwałej i precyzyjnej współpracy pomiędzy doświadczonymi policjantami z Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową i pseudokibiców Komendy Miejskiej Policji w Katowicach, a specjalistami z Centralnego Biura Śledczego Policji w Radomiu.
Po mozolnej analizie śladów, rozmów i powiązań udało im się ustalić tożsamość trzech mężczyzn, którzy od dawna zajmowali się rozprowadzaniem znacznych ilości środków odurzających. Wszystko wskazuje na to, że działali oni na terenie kilku województw i mieli rozbudowaną siatkę kontaktów umożliwiających hurtowy obrót środkami odurzającymi. Jak poinformował młodszy aspirant reprezentujący Komendę Miejską Policji w Katowicach, do zatrzymania doszło zaledwie kilka dni temu na terenie Knurowa. W akcji uczestniczyli również funkcjonariusze z miejscowego komisariatu, którzy odegrali istotną rolę w przejęciu podejrzanych. Wszyscy trzej zatrzymani to osoby z województwa śląskiego. Dwóch z nich pochodzi z powiatu gliwickiego i ma odpowiednio trzydzieści jeden oraz trzydzieści pięć lat, natomiast trzeci to dwudziestosiedmioletni mieszkaniec Katowic. Cała trójka była aktywna w środowisku chuliganów, jednego z najbardziej znanych klubów piłkarskich w regionie. To właśnie z tym środowiskiem ściśle współpracowali, zapewniając sobie nie tylko ochronę, ale i dostęp do rzeszy potencjalnych odbiorców substancji odurzających. Przeprowadzone przeszukania przyniosły zatrważające wyniki. W pojeździe oraz lokalu użytkowanym przez zatrzymanych zabezpieczono nielegalne towary o łącznej wadze przekraczającej dwadzieścia pięć kilogramów. Policjanci przejęli między innymi dwa i pół kilograma suszu konopi, sto gramów jej sprasowanej wersji, ponad trzynaście i pół kilograma M D M A, ponad osiem kilogramów mety, siedem tysięcy sześćset porcji koki gotowej do sprzedaży oraz pewną ilość tabletek psychoaktywnych. Ponadto funkcjonariusze zabezpieczyli blisko sto dwadzieścia tysięcy złotych w gotówce, a także samochód, który najprawdopodobniej służył do transportu środków odurzających. Po zatrzymaniu mężczyzn przewieziono do prokuratury rejonowej Gliwice Zachód, gdzie przedstawiono im zarzuty. Wszyscy usłyszeli zarzut udziału w obrocie znacznymi ilościami substancji odurzających, zaś najmłodszy z podejrzanych, dwudziestosiedmioletni katowiczanin, dodatkowo odpowie za posiadanie substancji. Co istotne, dwóch z zatrzymanych, ten w wieku dwudziestu siedmiu oraz ten mający trzydzieści pięć lat, działało w warunkach recydywy, co oznacza, że wcześniej byli już karani za podobne przestępstwa. W ich przypadku sąd może orzec znacznie surowszą karę. Po przeanalizowaniu materiału dowodowego, sąd przychylił się do wniosku prokuratora i zdecydował o tymczasowym aresztowaniu całej trójki. Zgodnie z obowiązującym kodeksem karnym, udział w handlu dużymi ilościami substancji zagrożony jest karą pozbawienia wolności do dwunastu lat. Jeżeli przestępstwo popełniła osoba działająca w recydywie, kara ta może zostać zwiększona o połowę, co oznacza nawet osiemnaście lat więzienia. W ostatnich dniach województwo śląskie po raz kolejny znalazło się w centrum zdecydowanych działań policyjnych wymierzonych w przestępczość narkotykową związaną ze środowiskami pseudokibiców. Tym razem funkcjonariusze z Rudy Śląskiej przeprowadzili skuteczną interwencję, której rezultatem było zatrzymanie pojazdu poruszającego się po ulicach miasta. W samochodzie znajdowali się trzej mężczyźni znani ze swoich powiązań z grupami chuliganów stadionowych, którzy przewozili znaczne ilości nielegalnych substancji. W wyniku dokładnej kontroli i przeszukania auta, policjanci zabezpieczyli w sumie trzy i pół kilograma środków, w tym suszu konopi oraz niebezpiecznej mety.
Czarnorynkowa wartość przejętych środków odurzających została oszacowana na pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, co stanowi równowartość luksusowego samochodu lub mieszkania w mniejszym mieście. To kolejny dowód na to, że pseudokibice coraz częściej porzucają stadionowe bijatyki na rzecz zorganizowanego handlu zakazanymi substancjami, w którym zyski są ogromne, a stawka najwyższa – wolność i życie. Nie była to jednak jedyna udana akcja organów ścigania w ostatnim czasie. Kolejny znaczący cios w struktury przestępcze powiązane z ruchem pseudokibicowskim zadano na Pomorzu, gdzie połączone siły policyjne i wojskowe przeprowadziły spektakularną operację. Funkcjonariusze samodzielnych pododdziałów kontrterrorystycznych policji z Gdańska oraz Bydgoszczy, wspierani przez żołnierzy elitarnego oddziału specjalnego Żandarmerii Wojskowej z Warszawy, zatrzymali trzech mężczyzn będących filarami jednej z najgroźniejszych grup chuliganów działających na terenie Trójmiasta. Wszyscy trzej zajmowali wysokie pozycje w hierarchii swojej organizacji, decydując o działaniach grupy, planując przestępstwa i budując sieć wpływów opartą na zastraszaniu, przemocy i brutalności. Podczas przeszukań zabezpieczono między innymi niebezpieczne narzędzia takie jak siekiery, noże oraz miotacze gazu, które mogły posłużyć zarówno do zastraszania ofiar, jak i do bezpośredniego ataku. Zatrzymania miały miejsce piątego listopada w kilku lokalizacjach rozsianych po województwie pomorskim. W powiecie tczewskim zatrzymano trzydziestoczteroletniego Arkadiusza K., który według nieoficjalnych informacji był nie tylko jednym z liderów chuligańskiego półświatka, ale również odpowiedzialnym za logistykę transportu substancji. W powiecie malborskim w ręce służb wpadł dwudziestodziewięcioletni Damian S., uważany za osobę zajmującą się werbowaniem młodych chłopaków do struktur pseudokibicowskich i przestępczych. Wreszcie w Gdyni zatrzymano dwudziestosiedmioletniego Wiktora S., będącego czynnym żołnierzem Wojska Polskiego, co nadało sprawie jeszcze większy rozgłos i złożoność. Podkomisarz reprezentująca Biuro Prasowe Pomorskiej Policji ujawniła, że działania służb były skrupulatnie przygotowane, a ich realizacja oparta na nowoczesnych technologiach i specjalistycznym sprzęcie. W trakcie akcji użyto pojazdu opancerzonego, który zapewniał bezpieczeństwo funkcjonariuszom, a także drona wyposażonego w kamery rejestrujące każdy ruch podejrzanych z lotu ptaka. Wykorzystano również kamery termowizyjne, georadar pozwalający zajrzeć pod powierzchnię ziemi, urządzenia skanujące ściany w poszukiwaniu ukrytych schowków, a nawet mobilne laboratorium narkotykowe do szybkiej analizy zabezpieczonych substancji. Dodatkowo nieocenione okazały się psy służbowe, które dzięki swojemu wyczulonemu węchowi odnajdywały ukryte środki odurzające i inne dowody przestępczej działalności. Poza przeszukaniami w miejscach zamieszkania zatrzymanych, funkcjonariusze wkroczyli również do obiektów wojskowych, w których pełnił służbę wspomniany wcześniej dwudziestosiedmioletni żołnierz. Celem tych działań było znalezienie potencjalnych śladów działalności przestępczej lub rzeczy mogących posłużyć jako dowody w prowadzonym postępowaniu. Tego typu operacje w jednostkach wojskowych należą do wyjątkowo delikatnych i rzadkich, co jeszcze bardziej świadczy o powadze sprawy. Zebrany przez śledczych materiał dowodowy okazał się na tyle mocny, że prokuratura nie miała wątpliwości co do konieczności przedstawienia podejrzanym poważnych zarzutów.
Wszyscy trzej usłyszeli zarzuty rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, wymuszenia rozbójniczego oraz uporczywego nękania. Każde z tych przestępstw niesie ze sobą poważne konsekwencje prawne, a w połączeniu tworzą obraz zorganizowanej, brutalnej działalności, która przez długi czas pozostawała poza zasięgiem wymiaru sprawiedliwości. Sąd po zapoznaniu się z dokumentacją sprawy i argumentacją prokuratury nie miał wątpliwości co do potrzeby izolacji podejrzanych i podjął decyzję o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Grożąca im kara jest wyjątkowo surowa. Za zarzucane im czyny mogą spędzić za kratkami nawet dwadzieścia lat, co w praktyce oznacza, że wielu z nich może nie wrócić na wolność przed ukończeniem pięćdziesiątego roku życia.